Po dłuższej przerwie powracamy do Pythona i zajmujemy się datą i czasem. E, poznamy moduły e, time oraz datetime. E, no i na początek powiedzmy, że chcemy, chcielibyśmy zatrzymać wykonywanie programu na kilka sekund. Jak to zrobić? No więc najpierw powiedzmy, że wypiszemy jakiś, jakiś tekst do konsoli, żeby wiedzieć, czy program rzeczywiście się zatrzyma. Wypiszmy na przykład start, no i potem wypiszmy stop. No i teraz jak damy play, no to oczywiście te dwie funkcje wykonają się po kolei natychmiastowo i program się zakończy. Powiedzmy, że między tymi funkcjami chcielibyśmy zatrzymać go na powiedzmy dwie sekundy. No więc użyjemy do tego funkcji sleep, czyli po prostu uśpienie, uśpimy, uśpimy działanie programu na dwie sekundy. Pierwsze, co będziemy musieli zrobić, to zaimportować tą funkcję, ponieważ domyślnie nie jest ona dostępna, czyli jeśli wpiszemy tutaj na przykład właśnie time kropka sleep, bo tak to będzie działać, to nam PyCharm podpowie, że mamy unresolved reference time, czyli po prostu nie wie, co to jest, ten moduł nie jest aktualnie zaimportowany, więc musimy go zaimportować. Zrobimy to na początku, na samym początku programu za pomocą słówka import. Czy po prostu wpisujemy import, import, no i wpisujemy czas, w tym wypadku time, czyli importujemy moduł time. A teraz chcemy używać funkcji z tego modułu. To się zrobiło szare, ponieważ PyCharm nam, nas informuje, że nie używamy nic z tego modułu, że po prostu importujemy go aktualnie na marne. Więc teraz użyjmy jakiejś funkcji z tego modułu i zrobimy to w ten sposób, że najpierw wpisujemy nazwę modułu, czy po prostu time, dajemy kropkę, no i mamy tutaj masę funkcji z tego modułu, jakich możemy użyć. Nas interesuje funkcja sleep. No i tutaj nam PyCharm podpowiada, żeby podać to w sekundach. Jako argument przyjmuje funkcję jakiejś sekundy i podajemy po prostu na przykład dwie sekundy. Dajemy teraz play. Jak widać, pojawił nam się start, czeka się dwie sekundy i pojawiło się stop, czyli dokładnie tak samo, tak jak byśmy chcieli. Ale powiedzmy, że będziemy chcieli wykonywać na przykład dwie rzeczy. Jedną po na przykład sekundzie, drugą po na przykład dwóch sekundach, a w tym czasie robić coś jeszcze innego, a w jeszcze innym czasie na przykład po dziesięciu sekundach zakończyć działanie programu. Jak to zrobić? No w ten sposób tego nie zrobimy, ponieważ cały program się zatrzymuje w tej linijce i po prostu nie idzie dalej. Nie da się na przykład, nie wiem, zrobić while, no to po prostu co dwie sekundy będziemy wypisywać start, stop, start, stop, start, stop. Um, inaczej mówiąc, no, cały nasz program się blokuje. Dlatego funkcja sleep jest bardzo mm, rzadko wykorzystywana, ponieważ no, jest mocno nieefektywna i y, raczej jest wykorzystywana w jakichś bardzo, bardzo prostych programach, gdzie piszemy je na szybko. Um, I zaraz do tej funkcji wrócimy, i znaczy nie wrócimy do tej funkcji, ale zaraz wrócimy do zatrzymywania programu i e, pokażę Wam, jak e, wykonywać Dwie rzeczy naraz, no, tak jakby naraz, e, ponieważ e, dla jednej, e, dla jednego bloku, dla jednej funkcji program będzie mógł czekać dwie sekundy, wykona się po dwóch sekundach, a inna wykona się na przykład po sekundzie, albo dwie wykonają się po sekundzie i w tym czasie program będzie mógł robić coś innego. Więc na razie usuniemy to. I do tego, co właśnie przed chwilą powiedziałem, będziemy potrzebowali funkcji time, czyli wielce mówiącej funkcji time. Musimy więc, powiedzmy, że chcemy wyprintować, albo nie. Zobaczmy najpierw, co robi funkcja time. Więc w module time, czyli ten, który zaimportowaliśmy, mamy taką funkcję, która nazywa się time i zwraca ona unixowy time, czyli unixowy czas. Inaczej mówiąc, ilość sekund, która minęła od pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. W ten sposób cała data, czyli jeśli macie teraz w swoim komputerze z prawej strony na dole zegarek i datę, no to właśnie w ten sposób komputer przechowuje czas i oblicza, jaka jest aktualna data na podstawie ilości sekund, które minęły właśnie od pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. No i ta funkcja nam zwraca właśnie tę ilość sekund. Możemy ją właśnie teraz wyprintować, żeby zobaczyć, ile to aktualnie jest. Czyli możemy dać print i play. Czyli aktualnie to jest, no, to jest duża liczba, nie będę próbował jej przeczytać. E, mamy tutaj ilość sekund i po kropce jeszcze w Pythonie jest to fajnie zrobione, że również podaje nam tutaj milisekundy i, e, tam ileś części po przecinku, co może nam zwiększyć, em, dokładność, em, właśnie gdy na przykład coś odliczamy jakiś czas, czy coś w tym stylu. E, no i to jest właśnie ilość sekund. Możemy tą liczbę wklepać gdzieś do jakiegoś konwertera online w Google, e, i skonwertować ją na, em, e, aktualną datę, czyli z tego można wyciągnąć aktualną datę za pomocą matematyki. E, my będziemy robić coś innego, my będziemy chcieli właśnie czekać na, e, na wykonanie czegoś, na, aż, e, dana ilość czasu minie. E, więc zapiszmy sobie najpierw, mm, aktualną ilość sekund, czyli dajemy na przykład, ja to nazwę tą, mm, tą zmienną timer, czyli do zmiennej timer, bo ona może mieć oczywiście dowolną nazwę. Zapiszę aktualną ilość sekund, e, która minęła. Następnie powiedzmy, że zatrzymamy działanie programu dwie sekundy i, e, od, e, aktualnego czasu, czyli bo po tych dwóch sekundach, czyli time kropka time, odejmiemy, e, poprzednie zapisane, e, poprzednio zapisaną wartość. Czyli teraz ta funkcja powinna być większa o dwie sekundy, bo minęło dwie sekundy. Odejmujemy to od poprzedniej wartości, czyli powinno nam tutaj wyjść dwa. Czyli na przykład nazwijmy to elapsed, elapsed, nie wiem jak to przeczytać, elapsed, e, czyli ile czasu minęło i wyprintujmy na przykład właśnie to Hmm, coś dzisiaj pisać nie umiem. No właśnie tą wartość. Dajemy play. No jak widać, minęło tutaj dwie sekundy. No i plus, plus tutaj jak masa miejsc po przecinku, one po prostu oznaczają, um, no bo przecież czas wykonywania, czas pobierania tego czasu, czas odejmowania również się liczy i to właśnie tyle minęło <laughs> po ileś tam miejsc po przecinku, to, to no jest dość nieważne, ale no głównie minęło dwie minuty, czyli ta, ta funkcja dobrze działa. No i móc, jeśli możemy um, odmierzać czas, ile czasu minęło, no to możemy również co, dano, co dany czas wykonywać jakąś funkcję. Więc użyjmy teraz funkcji w pętli while. Dajmy while, dajmy true, czyli żeby wykonywało się non-stop. No i powiedzmy, co dwie sekundy chcemy wyprintować coś do konsoli. Na przykład dajmy print, znaczy najpierw musimy sprawdzić, czy minęło już dwie sekundy, więc po prostu dajmy if, czyli jeśli aktualny czas time kropka time odjąć timer, czyli ten poprzedni, jest większy od dwóch, czyli po prostu minęło dwie sekundy, no to wyprintujmy dwie sekundy. No i działa to po prostu w ten sposób, że mamy timer, aktualny czas zapisujemy, potem w pętli while, czyli to ciągle się wykonuje non-stop w kółko, sprawdzamy, czy aktualny czas odjąć timer jest większy od dwóch, czyli po prostu czy minęło już więcej niż dwie sekundy. Jeśli tak, no to będzie nam printować dwie sekundy do konsoli. Jeśli teraz to otworzymy, to zauważymy coś, że po części to działa, no ale oczywiście po tym, jak dwie sekundy minęły, to nam ciągle wypisuje do konsoli dwie sekundy, ponieważ musimy robić jeszcze jedną rzecz, czyli po prostu resetować ten timer, żeby zacząć odliczać te dwie sekundy od nowa. Czyli dajemy po prostu timer równa się time kropka time. No i w ten sposób to działa, że mamy, zapisujemy aktualny czas w kółko, czyli non-stop, sprawdzamy, czy minęło dwie sekundy, jeśli minęło, to zapisujemy aktualny czas i znowu od tego zapisanego czasu sprawdzamy, czy minęło dwie sekundy w kółko. I teraz to dwie sekundy będzie nam wypisywać po prostu do konsoli wyraz dwie sekundy, zdanie dwie sekundy. No i wtedy, teraz mogli, to było bardzo proste do osiągnięcia, mogliśmy po prostu równie dobrze dać while true, print dwie sekundy i potem sleep, time, time kropka sleep dwie. Różnica między tymi dwoma jakby algorytmami jest taka, że tutaj ta pętla non-stop się wykonuje, a tutaj wypisuje się print i zawiesza się program na dwie sekundy, czyli ta pętla się nie wykonuje, tylko wykonuje się co dwie sekundy. A tutaj wykonuje się non-stop, najszybciej jak to możliwe i ciągle sprawdza, czy czasem nie minęło dwie sekundy. Więc w tej pętli teraz dalej możemy e, robić coś innego. Na przykład możemy stworzyć sobie inny timer, czyli timer na przykład dwa.
Yy, I również zapisać tutaj czas. I możemy na przykład dać, jeśli time kropka time, czyli aktualny czas, odjąć timer dwa, jest większa od na przykład jednej sekundy, to musimy, możemy wypisać jedna sekunda. I znów do timer dwa, żeby nam się to ciągle nie powtarzało, jak minie ta jedna sekunda, yy, możemy zapisać aktualny czas. I teraz te dwie funkcje będą się wykonywać, dwie jakby tutaj moduły, dwie, te dwa ify będą się wykonywać jednocześnie. Czyli mamy jedna sekunda, dwie sekundy, co dwie sekundy wypisuje nam się dwie sekundy, a co sekundę wykonuje nam się jedna sekunda. Wypisuje nam się do konsoli, o to mi chodziło. No, no i to może nam się przydać na przykład, żeby wypisywać ciągle um, prze, co na przykład co sekundę wy, wypisywać e, bam, <laughs> wielce mówiąc bam. E, a jeśli minie już pięć sekund, no to możemy zatrzymać działanie programu. Czyli dać po prostu tutaj zamiast printa dać e, break, czyli po prostu wyłamać się. E, dajemy play. I teraz mamy pięć razy powinno nam się to wykonać i program się zakończy. Oczywiście tutaj wykonało się to cztery razy, bo jak już tutaj minęło pięć sekund, to nie zdążyło wrócić, czyli możemy tutaj dać, jeśli damy to najpierw, to wykonuje się pięć razy. No ale dobra. No i w ten sposób to działa. Możemy sobie tworzyć jakieś timery, wykonywać dwie rzeczy naraz, mierzyć dwa czasy naraz i tym podobne, w tak dość, dość łatwy sposób. No i ostatnią rzeczą, jaką się dzisiaj zajmiemy, to będzie już nie, nie z modułu time, więc to też usunę. Będzie to podawanie aktualnej godziny. Jak już wcześniej mówiłem, możemy konwertować właśnie tą ilość sekund, czyli to jest Unix timestamp, od pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Możemy to konwertować na aktualną datę. Możemy to robić ręcznie, po prostu dając ten czas i używając matematyki i modulo sobie wyciągać rok, miesiąc, dzień i tak dalej. No a to byłoby dość kłopotliwe, ponieważ w tym czasie mieliśmy lata przestępne, to to trzeba by wziąć pod uwagę. Mieliśmy na przykład, no dni mają różną ilość, ilość, co ja gadam, miesiące <laughs> mają różną ilość dni i tak dalej, i tak dalej, więc to wszystko trzeba było wziąć pod uwagę, no ale nie ma co nie płakać, ponieważ mamy od tego gotową funkcję. I znajduje się ona w module DateTime. Pozwala on nam na proste wypisywanie aktualnego dnia tygodnia, godziny, minuty, sekund, miesiąca, no i oczywiście roku i tym podobne. E, oczywiście, jak wcześniej to mówiłem, można to zrobić po prostu konwertując odpowiednią ilość sekund i ten moduł aktualny właśnie to robi, ilość sekund od pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. No ale wiadomo, że po kolei mieliśmy takie rzeczy jak na przykład lata przestępne, e, oczywiście miesiące mają różne, e, różne ilości dni i tak dalej, i tak dalej. To wszystko trzeba by wziąć pod uwagę, e, więc byłoby to dość kłopotliwe, żeby uzyskać aktualną, e, aktualną datę i godzinę. E, no ale na szczęście ten właśnie moduł robi to wszystko za nas. E, zaimportujemy go więc e, oczywiście wpisując import datetime. No i te, najpierw wpisujemy oczywiście nazwę tego modułu, ponieważ używamy funkcji od niego. No i on ma jakby dwa obiekty, datetime oraz date. My użyjemy obiektu datetime, ponieważ obiekt datetime przechowuje datę i czas, a obiekt date tylko datę. Więc użyjemy datetime. To jest trochę głupio zrobione, bo one się nazywają tak samo, czyli moduł się nazywa tak samo jak, jak obiekt, którego używamy. No i on ma tutaj kilka pól, ma na przykład pole day, czyli po prostu aktualny dzień. Nie musi być to aktualny dzień, możemy te wszystkie pola podać ręcznie. Mamy godzinę, mamy mikrosekundy, mamy minuty, mamy miesiące, sekundy mm, i tak dalej, i tak dalej. Mamy na przykład rok i tak dalej. No ale aktualnie jeśli byśmy go utworzyli, to musimy podać wszystkie te rzeczy ręcznie, czy musimy podać year na przykład dziesiąty, nie wiem, day na przykład dziesiąty, nie wiem, czemu tak robię, powiedzmy, nie wiem, dwa tysiące dziesiąty. I musimy wszystkie te pola podać, żeby on się utworzył. I potem możemy na przykład dwa takie obiekty porównywać ze sobą, czyli na przykład sprawdzić, ile dni minęło od danej daty. Ale my chcemy w tym momencie aktualną datę i służy do tego funkcja kropka now. Czyli pobieramy aktualną datę. Możemy ten obiekt zapisać sobie do jakiejś zmiennej, na przykład zmiennej teraz. Czyli teraz w tej zmiennej będziemy mieli obiekt datetime z wartościami aktualnie, kiedy została wykonana ta funkcja. Ten kropka now, czyli teraz, po angielsku. No i teraz chcielibyśmy na przykład wypisać, jak aktualną mamy godzinę. No to wypisujemy print, print teraz, kropka, powiedzmy hour, hour, czyli po prostu godzina. Dajemy do tego dwukropek i dodajemy teraz kropka minute, czyli po prostu minuta.
E, teraz jeśli damy play, no to oczywiście nam wywali błąd, ponieważ nie dałem, że nie przekonwertowałem, bo to są oczywiście liczby, nie przekonwertowałem tego na e, ciągi znaków i nie da się tego połączyć z dwukropkiem. Damy play teraz, no i mamy, że aktualnie jest dziesiąta pięćdziesiąt siedem. E, no ale oczywiście, jeśli teraz byśmy chcieli jeszcze do tego dać plus spacja, plus e, aktualny dzień tygodnia, znaczy dzień e, miesiąca, czyli string, no to, to, jest już, to już teraz się robi e, dość długie. Jest na to dużo prostszy sposób i służy do tego funkcja e, strftime. E, jest to format, e, jest to <laughs> format, skrót od e, string formatting time albo string formatted time bardziej. E, no i oczywiście dajemy teraz po prostu teraz i użyjemy tej funkcji oczywiście. Czemu mówię czego oczywiście? Ja nie mam pojęcia. E, no i dajemy tutaj strftime. Jako argument ona podaje, przyjmuje e, ciąg znaków, czyli string, który zostanie przekonwertowany na e, to, co właśnie chcemy, to, co tutaj wpiszemy. E, no i tutaj wpiszemy na przykład e, procent duże H. E, jeśli damy play, no to mamy tutaj, e, jak widać, to procent H zostało przez tą funkcję zamienione na dziesiątkę i wy, e, wypisane przez print e, na dziesiątkę, ponieważ aktualnie jest dziesiąta godzina. Możemy, możemy dać tutaj dwukropek i wpisać procent duże M. Dajemy spację, procent D, kropka, procent M, małe m, tutaj było, tutaj było duże M, tutaj jest małe, kropka, procent duże Y. Jeśli damy play, no to mamy wypisane, że aktualnie jest dziesiąta pięćdziesiąt dziewięć, jest dziewiętnasty zero ósmy dwa tysiące szesnasty. Jak to zadziałało? No oczywiście procent H zostaje zamienione na, na aktualną godzinę, dwukropek po prostu się wypisuje dalej, procent M zostaje zamieniony na aktualne minuty, procent małe d na aktualny dzień miesiąca, procent M małe m na aktualny y, miesiąc liczbowo i procent Y aktualny rok y, jakby czterocyfrowo, czyli pełny, pełny rok jest podawany. Możemy oczywiście podać w systemie dwunastogodzinnym, po prostu duże H zamieniamy na I i zostaje zamienione na aktualną godzinę w systemie dwunastogodzinnym. No aktualnie jest dziesiąta, także to nie za dużo nie zmieniło, ale możemy tutaj jeszcze na środku po spacji sobie na przykład dodać procent P. I procent P podaje angielskie A M lub P M, czyli po prostu czy jest przed południem albo po południu. Aktualnie jest jedenasta zero zero A M dziewiętnasty zero ósmy dwa tysiące szesnasty. Możemy na przykład również podać miesiąc słownie, zamieniając to procent M na procent B, małe b. Dajemy play i mamy, że teraz jest dziewiętnasty august dwa tysiące szesnasty, to jest oczywiście skrócone, czyli mamy po prostu A U G. Jeśli damy duże, duże B, no to mamy August pełną nazwą napisane. To się oczywiście da spolszczyć, ale to trzeba zmienić język w, w Pythonie, czyli jakby nie wiem tak szczerze, jak on sobie pobiera ten język, ale da, da się go zmienić na polski. Na Linuxie wiem, jak to <laughs> zrobić, w konsoli tam trzeba zmienić strefę czasową i tak dalej, skonfigurować, a tutaj no niestety na Windowsie mamy to po angielsku. No i to było na tyle w tym, w tym odcinku. Wiecie już, jak um, zatrzymywać działanie programu na kilka, na zadany czas. Możecie wykonywać kilka rzeczy naraz, czyli tworzyć po prostu tak zwane timery. No i oczywiście wypisywać aktualną godzinę i datę. W następnym odcinku zajmiemy się już czymś bardziej fajnym i przydatnym, czyli funkcjami. W innych językach jest to znacznie wcześniej pokazywane, ja pokazuję dopiero teraz, żeby oswoić się z tym językiem i żeby tutaj już łatwo się to pisało. Więc dzięki za oglądanie, zapraszam do łapkowania, komentowania, subskrybowania.